No i tu jest ta rodzinka L, L dwa, co ją już pokazywałem w tamtym sezonie po ataku kuny. Ona jest już bez leczenia. Kawałek czasu u mnie chyba najdłużej. Matka z dwa tysiące czternastego roku. I jak widać, one prze-, przezimowały w dość dobrym, dobrej kondycji, bo jest początek marca, one to wypełniają. Widzę, że no jestem ciekaw jak z pokarmem, bo tak to nie widzę dokładnie. Trzeba by coś tutaj im rozbebeszyć. Może się coś uda, ale nie wziąłem, nie wziąłem znowu dłuta żadnego, tylko nożyk, więc spróbujemy coś tu przepchnąć i zorientować się jak u nich z pokarmem. Bo może, może im brakuje, ale widzę, że jest dużo pszczoły, więc prawdopodobnie gdzieś mają ten pokarm. Widzę, że już po całym ulu jedna przedostatnia ramka jest czy pusta. Chociaż coś tam wybierają, widzę z niej. Jak widać, coś tam gdzieś tam wybierają z komórek. Nie, ale tu już jest. Dalej jest pokarm. Zobaczę jeszcze ze dwie. No i tu też jest pokarm, bo jest ramka dosyć ciężka. Tak. Też jest pokarm z tej strony. Z tej strony również jest pokarm. Ale o, tam widać, że dość sporo osób się gdzieś tam utworzył. Ja im tu nie czyściłem nic. Tu widzę, że też jest pokarm. Więc mają pokarm. Nie trzeba im tutaj nic, nic pomagać. Niech sobie działają same. Niech sobie żyją tak jak, jak do tej pory. Czyli dopiero tutaj można do nich za jakiś miesiąc. No w kwietniu w każdym bądź razie, najprawdopodobniej w kwietniu tutaj można przyjechać. Mają dwa korpusy, już pewnie, pewnie to będzie dość, dość dobrze wypełnione. No dzisiaj jest piętnaście stopni ciepła. No widać, pszczoły sobie tutaj z pyłeczkiem paradują, bo one upychają pyłek na zabudowie ciepłej. Tutaj w przednie pierwsze dwie ramki.
Widać, że pszczoły sporo one tutaj zimowały na takiej podkarmiarce o tego typu. I miały tutaj dość dużo miejsca do góry, więc pobudowały taką dziką sobie zabudowę. Widocznie im to pomaga. Ja im tutaj nic nie niszczyłem. O, o pszczółki z pyłeczkiem sobie tutaj zasuwają. Dość spokojna ta pszczoła. Widać, że nalatują, więc jeszcze skądś, skądś nalatują. Tak jak mówiłem, pszczoły jest dosyć sporo tutaj. No i cieszę się, że ta jedna rodzina, bo miałem trzy rodziny z dwa tysiące czternastego roku, więc to już były takie dość, dość wartościowe rodziny, jeśli chodzi o nieleczenie i, i tak dalej. Dlatego, dlatego cieszę się, że, że, że one przeżyły i trzeba będzie je dalej rozmnażać, bo, bo jest dobrze. Dwie córki mam po nich i te dwie córki też przezimowały, więc, więc nie jest źle na tą chwilę. No w lesie na razie o tej porze jest, no, jest szaro. Szaro jest, nic jeszcze za bardzo się nie, rzuc-, nie rzuca w oczy, żeby kwitło, ale, ale pewnie z czasem, pewnie z czasem coś zacznie, coś zacznie.